Rodzina śpi w cieniu pałacu Buckingham, skupiona na zimnym, wilgotnym betonie, drżąca przez gorzką noc. Po drugiej stronie oceanu, profesor z tytułem doktora wędruje ulicami Los Angeles, głodny i szukający jedzenia. W Paryżu, mieście świateł, namioty rozciągają się wzdłuż Sekwany, otoczone porozrzucanymi śmieciami. To nie jest historia, to prawdziwe życie. Bezdomność rośnie w szybkim tempie w bogatych krajach, od Stanów Zjednoczonych po Francję, Wielką Brytanię po Koreę Południową. Jak to się stało? Dlaczego miliony ludzi tracą domy w gospodarkach wartym biliony dolarów? Zostańcie z nami, odpowiedź jest tuż za rogiem. jeden. Wielka Brytania. Co by było, gdybym powiedział, że jeden z najbogatszych krajów na świecie ma jeden z najwyższych wskaźników bezdomności na planecie? W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim bezdomność w Wielkiej Brytanii osiągnęła rekordowe poziomy. Ponad dziesięć tysięcy pięćset dziesięć osób zostało oficjalnie zarejestrowanych jako bezdomne, to liczba wyższa niż kiedykolwiek wcześniej. Ale prawda jest jeszcze bardziej alarmująca. Więcej niż jedna na każde dwieście gospodarstw domowych żyje w niestabilnych warunkach, od schronisk po tymczasowe mieszkania, a nawet na ulicach. Londyn, stolica Wielkiej Brytanii i symbol globalnego bogactwa, znajduje się w sercu tego kryzysu. Na każde pięćdziesiąt osiem osób w Londynie jedna nie ma domu. Ta surowa liczba ujawnia głęboki podział między ekstremalnym bogactwem a przytłaczającą biedą. Wzrost kosztów mieszkań jest główną siłą napędową wzrostu bezdomności. Ceny wynajmu w Londynie i innych dużych miastach wzrosły do poziomów, które wielu nie jest w stanie udźwignąć. Wyobraź sobie pracownika kawiarni zarabiającego około tysiąc dwieście funtów miesięcznie, podczas gdy wynajem skromnego mieszkania kosztuje około dwudziestu dwóch tysięcy funtów rocznie. Te liczby po prostu się nie zgadzają. Ograniczenia w zasiłkach na mieszkania i cięcia w wsparciu społecznym pogorszyły sytuację. Dla wielu rodzin o niskich dochodach te zasiłki były siatką bezpieczeństwa. Bez nich eksmisja często jest nieunikniona. Systemy zaprojektowane, by pomagać wrażliwym, teraz zawodzą. Dla tych, którzy tracą swoje domy, życie nie jest tylko niewygodne, jest niebezpieczne. Wiele osób kończy w wilgotnych, przepełnionych schroniskach tymczasowych, gdzie słaba sanitarna sytuacja stwarza poważne zagrożenie dla zdrowia. Prawie jedna trzecia osób bezdomnych w Wielkiej Brytanii umiera z powodu braku opieki medycznej. W obliczu tego kryzysu niektóre grupy podejmują działania, aby zwiększyć świadomość w potężny sposób. Wystawa Bezdomność, przeformułowana w Saatchi Art Gallery, prezentuje sztukę stworzoną przez lub inspirowaną osobami bezdomnymi. Dodatkowo, Matt i Jess Turtle otworzyli pierwsze na świecie muzeum poświęcone bezdomności, dając głos historiom, które często są ignorowane.
Jeśli Wielka Brytania zmaga się z tym problemem, co z wiodącą supermocarstwem na świecie? Zanim przejdziemy do tego, poświęć pięć sekund na subskrypcję i włączenie powiadomień, mamy więcej fascynujących treści przed sobą. Teraz przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych. dwa. Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone to najbogatszy kraj na świecie, a jednak ponad pół miliona Amerykanów śpi każdej nocy bez dachu nad głową. Jak to możliwe w kraju, który wydaje biliony na technologię i obronność? Odpowiedzi mogą Cię zaskoczyć. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Departament Mieszkalnictwa i Rozwoju Miast U S A zgłosił, że około pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa osoby doświadczyły bezdomności w jedną noc. Wśród nich około siedemdziesiąt siedem tysięcy sto czterdzieści to osoby chronicznie bezdomne, co oznacza, że nie miały stabilnego schronienia przez ponad rok. W miastach takich jak Los Angeles, Nowy Jork i San Francisco kryzys jest niemożliwy do zignorowania. Całe ulice są wyłożone namiotami, podczas gdy prowizoryczne społeczności rozciągają się pod autostradami i w miejskich parkach, zmieniając przestrzenie miejskie na oczach wszystkich. Koszt mieszkań w Ameryce jest oszałamiający. Krajowa średnia czynszu przekroczyła dwa tysiące pięćdziesiąt trzy dolary miesięcznie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, rosnąc szybciej niż większość płac. W San Francisco wynajem skromnego mieszkania z jedną sypialnią średnio kosztuje ponad trzy tysiące dolarów miesięcznie. Wiele osób po prostu nie stać na to. Jednak bezdomność to nie tylko kwestia pieniędzy, jest również związana z zdrowiem psychicznym i uzależnieniem. Raport z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego National Alliance to End Homelessness wykazał, że około jedna na cztery osoby bezdomne cierpi na poważne problemy ze zdrowiem psychicznym, podczas gdy prawie dwie na pięć zmaga się z nadużywaniem substancji. Bez dostępu do przystępnej opieki zdrowotnej, te problemy często pozostają nieleczone. Życie na ulicy nie jest tylko trudne, jest niebezpieczne. Niektórzy szukają schronienia w opuszczonych budynkach lub samochodach, podczas gdy inni śpią pod wiaduktami lub w tunelach. Tylko w Los Angeles ponad tysiąc pięćset osób żyje pod miastem w podziemnych systemach kanalizacyjnych. Jednak nawet w obliczu tego kryzysu, niektórzy znaleźli alternatywne sposoby przetrwania. Weźmy Slab City, znane jako Freedom Town, odległą społeczność na pustyni, gdzie osoby bezdomne, weterani i inni żyją poza siecią, bez podstawowych mediów, ale znajdują wolność i poczucie przynależności. Rozważmy historię doktora Daniela McKeowna, byłego wykładowcy astronomii na U C L A. Mimo że zarabiał siedemdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, Daniel nie mógł sobie pozwolić na wynajem w Los Angeles. Byłem zmuszony mieszkać w moim samochodzie przez miesiące, wspomina. To ironiczne, spędziłem lata studiując gwiazdy, a skończyłem śpiąc pod nimi. Kropka. Jego historia jest surowym przypomnieniem, jak blisko bezdomności mogą być nawet profesjonaliści.
Przyjaciele, jeśli dotarliście aż tutaj, możecie zdać sobie sprawę, że posiadanie jedzenia, wody i miejsca, które można nazwać domem, to błogosławieństwo, które wielu bierze za pewnik. Jeśli się zgadzacie, podzielcie się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Od globalnej supermocy do krainy kontrastów, teraz wyruszmy do Paryża, miasta piękna, które skrywa mroczniejszą rzeczywistość. Zostańcie z nami. trzy. Francja. Około trzysta trzydzieści trzy tysiące osób we Francji jest bezdomnych, a nawet stolica nie jest odporna. W Paryżu około szesnaście procent mieszkańców, około czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące osób żyje poniżej progu ubóstwa, walcząc o przetrwanie na średniomiesięcznym dochodzie wynoszącym zaledwie siedemset czterdzieści siedem euro, czyli około osiemset dolarów. To nie są tylko liczby, to prawdziwe życia, a sytuacja wciąż się pogarsza. Co napędza ten ukryty kryzys? W sercu problemu leży nierówność ekonomiczna. Podczas gdy turyści podziwiają luksusowe sklepy wzdłuż Pola Elizejskiego, wielu Paryżan ledwo stać na podstawowe potrzeby. Koszt życia wciąż rośnie, ale płace pozostają stagnacyjne, popychając niezliczone rodziny na krawędź i narażając je na bezdomność. Niepewność mieszkaniowa również odgrywa dużą rolę. Utrata domu jest szokująco powszechna we Francji. Unikalnym wyzwaniem jest tu squatting, gdzie osoby bez schronienia nielegalnie zajmują puste domy. Zaskakująco, francuskie prawo czasami oferuje więcej ochrony skwatersom niż właścicielom nieruchomości, co prowadzi do skomplikowanych batalii prawnych i niewielu rozwiązań dla tych, którzy zostali przesiedleni. Dla bezdomnych życie jest brutalnie trudne. Wiele osób śpi pod mostami, na cienkich kartonowych matach lub wzdłuż kanału San Martin, otoczone stosami śmieci. Niektórzy znajdują schronienie w stacjach metra, skupiając się razem dla ciepła podczas mroźnych zimowych nocy. W obliczu tego kryzysu organizacje non-profit wprowadzają zmiany. Mobilne jednostki prysznicowe i usługi pralnicze oferują małe poczucie godności tym, którzy żyją na ulicach. Organizacje charytatywne zapewniają darmowe posiłki, fryzury i opiekę medyczną, podczas gdy wolontariusze rozdają koce i podstawowe materiały. To linia życia dla wielu, ale czy to wystarczy? Teraz twoja kolej. Czy widziałeś podobne zmagania w swoim mieście lub kraju? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Ale Francja nie jest jedynym krajem, który stawia czoła temu wyzwaniu. Następnie udajmy się do Azji, gdzie ekonomiczny gigant zmaga się z własnym rosnącym problemem bezdomności.
cztery. Chiny. Kryzys bezdomności w Chinach rzadko trafia na globalne nagłówki, ale skala jest przytłaczająca. Około dwóch i pół miliona ludzi w całym kraju żyje bez stabilnego dachu nad głową. W miastach takich jak Hongkong ceny nieruchomości należą do najwyższych na świecie. Zakup małego mieszkania może kosztować ponad jeden milion dwieście tysięcy dolarów, podczas gdy wynajem nawet skromnej przestrzeni jest nieosiągalny dla wielu. Bezdomność w Hongkongu przybiera unikalne formy. Jednym z uderzających przykładów jest wzrost liczby M C Refugees. Prawie jedna czwarta bezdomnych w mieście spędza noce w restauracjach McDonald's, przyciągnięta klimatyzacją, bezpieczeństwem i poczuciem normalności. Są też coffin homes, maleńkie pokoje nie większe niż miejsce parkingowe. Źle wentylowane i przepełnione, te ciasne jednostki mogą kosztować do pięciuset dolarów miesięcznie. Dla wielu to desperacki wybór między ulicą a miejscem, które ledwo kwalifikuje się jako schronienie. Aby przetrwać, niektórzy bezdomni w Chinach stosują kreatywne strategie. Niektórzy transmitują na żywo spod mostów, śpiewając lub dzieląc się swoimi codziennymi zmaganiami, aby otrzymać drobne datki od widzów online. Inni trzymają tablice z prośbą o pomoc nie tylko na jedzenie, ale na niespodziewane rzeczy, jak koszty podróży. Poznajcie pana Nguyena Vansona. Kiedyś pracownik budowlany w Hongkongu stracił pracę po kontuzji. Nie mogąc płacić czynszu, teraz mieszka pod mostem dla pieszych w Sham Shui Po. Miasto wciąż się bogaci, mówi, ale tacy jak ja są zapomniani. A oto Tao Duon, były akademik, który zdobył doktorat z najlepszej uczelni. Mimo swojego wykształcenia, spędził ostatnie czternaście lat jako bezdomny, zmagając się z problemami zdrowia psychicznego i nie mogąc nawiązać kontaktu z rodziną. Sukces wydawał się tak bliski, reflektuje, ale wszystko się wymknęło. Na koniec poznajcie panią Ivy, starszą kobietę, która odmawia życia w Coffin Home. Wolę spać w parku, niż czuć się uwięziona w pudełku, mówi. Każdej nocy uważnie strzeże swoich kilku rzeczy, trzymając telefon i portfel w zasięgu ręki. Dla Ivy ulice oferują więcej wolności niż zamknięcie w niebezpiecznym, ciasnym mieszkaniu. pięć. Korea Południowa. Korea Południowa, kraj znany z nowoczesnej technologii, dynamicznej sceny K-pop i szybkiego wzrostu gospodarczego. Ale pod tym wypolerowanym wizerunkiem kryje się niespodziewana walka. Z około jedenastoma tysiącami bezdomnych w populacji przekraczającej pięćdziesiąt jeden milionów, jak tak bogate, nowoczesne społeczeństwo może pozostawić tylu ludzi w tyle? Dla kraju, który jest chwalony za swoje postępy, obecność tysięcy żyjących bez stabilnego schronienia ujawnia pęknięcia w jego miejskim i społecznym tkance.
Jednym z głównych problemów jest rosnący koszt mieszkań. Ceny nieruchomości w Korei Południowej, szczególnie w Seulu, wzrosły, wypychając przystępne mieszkania daleko poza zasięg. Średnie mieszkanie w Seulu kosztuje ponad milion dolarów, co czyni posiadanie domu niemal niemożliwym dla osób o niskich dochodach. Innym czynnikiem jest nadużywanie alkoholu. Korea Południowa ma jeden z najwyższych wskaźników spożycia alkoholu na świecie. Wiele osób bezdomnych wydaje dużą część swoich ograniczonych dochodów na alkohol, pogłębiając swoje zmagania i uwięzienie w biedzie. Koreańskie zimy są surowe i bezlitosne. Temperatury regularnie spadają poniżej zera, a lodowata ziemia sprawia, że spanie na zewnątrz zagraża życiu. Niektórzy szukają ciepła z podziemnych wentylacji grzewczych w pobliżu stacji metra, ale wielu nie ma ucieczki przed mroźnym zimnem. Zaledwie dwadzieścia minut od Gangnam, jednej z najbogatszych dzielnic Seulu, znajduje się slums Guryong. Tutaj kruche domy zbudowane z materiałów odpadowych ledwo wytrzymują żywioły. Zimą prowizoryczne ogniska węgla, które mają zapewnić ciepło, często powodują katastrofalne pożary. W desperackim poszukiwaniu bezpieczeństwa niektóre kobiety, szczególnie wietnamskie imigrantki, wchodzą w fikcyjne małżeństwa. Pośrednicy obiecują wyjście z bezdomności w zamian za pieniądze lub przysługi, ale te umowy często prowadzą do wykorzystywania i głębszej biedy. Mimo tych zmagań organizacje takie jak Dream City Center i Kościół Myeongdong oferują nadzieję. Dream City Center zapewnia mieszkania, badania medyczne, usługi pralnicze i fryzury dla setek osób każdego dnia. Tymczasem Kościół Myeongdong serwuje ponad osiemset darmowych posiłków każdego tygodnia, wspierając bezdomnych i starszych. A oto historia Hien, opowieść o cichej determinacji. Po doświadzeniu mobbingu w schronisku dla kobiet bezdomnych, znalazła schronienie pod mostem Jungang. Przez pięć lat mieszkała w małym namiocie, przetrwając dzięki darowiznom od obcych. Nigdy nie myślałam, że moje życie potoczy się w ten sposób, mówi, ale przynajmniej tutaj mam pewną kontrolę. sześć. Kanada. Co byś zrobił, gdyby dach nad twoją głową stał się nieosiągalny? Bezdomność w Kanadzie dotyka około dwustu trzydziestu pięciu tysięcy osób rocznie, z ponad trzydziestu pięcioma tysiącami osób doświadczających bezdomności każdej nocy. Podczas gdy miasta takie jak Toronto i Vancouver prosperują jako potęgi gospodarcze, stają także w obliczu najcięższego wpływu tego kryzysu. Tylko w Toronto ponad dziesięć tysięcy osób polega na schroniskach awaryjnych rocznie, a wiele innych pozostaje bez jakiejkolwiek formy schronienia. Rynek nieruchomości w Kanadzie należy do najmniej przystępnych na świecie.
W miastach takich jak Vancouver i Toronto ceny nieruchomości wzrosły o ponad trzysta procent w ciągu ostatnich dwóch dekad. Wynajem nie jest dużo łatwiejszy do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego średni czynsz za mieszkanie z jedną sypialnią w Toronto przekroczył dwa tysiące pięćset dolarów miesięcznie. Dla pracowników zarabiających minimalną płacę te koszty są po prostu poza zasięgiem. Mimo rosnącego popytu, oferta mieszkań publicznych w Kanadzie nie nadąża za potrzebami. Od lat dziewięćdziesiątych finansowanie rządowe dla mieszkań socjalnych systematycznie malało, pozostawiając rodziny o niskich dochodach na listach oczekujących, które rozciągają się na lata. Ten niedobór zmusza wielu do życia w niebezpiecznych, przeludnionych lub tymczasowych warunkach. Brutalne zimy w Kanadzie sprawiają, że bezdomność staje się jeszcze bardziej niebezpieczna. Temperatury często spadają poniżej minus dwudziestu stopni Celsjusza, przekształcając na zewnątrz w życie zagrażające zdrowiu. Schroniska awaryjne szybko się zapełniają, pozostawiając wielu z opcją stawienia czoła śmiertelnemu zimnu. W odpowiedzi zarówno programy rządowe, jak i organizacje non-profit wkroczyły do akcji. Krajowa Strategia Mieszkaniowa Rządu Federalnego ma na celu stworzenie stu tysięcy przystępnych mieszkań do roku dwa tysiące trzydziestego. Tymczasem organizacje takie jak Raising the Roof oferują schroniska awaryjne, mieszkania przejściowe i szkolenia zawodowe, aby pomóc ludziom odzyskać niezależność. Choć te wysiłki są ważne, krytycy twierdzą, że nie rozwiązują w pełni przyczyn bezdomności w Kanadzie. Zimą nie można tylko przetrwać, trzeba walczyć o życie, mówi David, były robotnik budowlany, który mieszka w schronisku w Toronto od trzech lat. Nie możesz spać, bo jest za zimno, a nie możesz wyjść, bo nie ma gdzie iść. Kryzys bezdomności w Kanadzie ujawnia głęboki wpływ nierówności mieszkaniowej i systemowych barier. Ale co z innymi częściami świata? Z zamrożonych ulic Kanady wyruszmy na południe, aby zbadać, jak Australia stawia czoła swoim unikalnym wyzwaniom związanym z bezdomnością. siedem. Australia. Bezdomność w Australii osiągnęła alarmujące poziomy. Według niedawnych raportów, ponad sto szesnaście tysięcy osób nie ma stabilnego dachu nad głową każdej nocy. Obejmuje to rodziny żyjące w samochodach, osoby stłoczone w przepełnionych schroniskach oraz całe społeczności przetrzymujące się w miejskich miastach namiotowych. Rdzenni Australijczycy są nieproporcjonalnie dotknięci, stanowiąc prawie dwadzieścia procent populacji bezdomnych, mimo że reprezentują tylko około trzy procent całkowitej populacji kraju. Ten wyraźny kontrast stawia pilne pytania o głęboko zakorzenione nierówności systemowe. Rynek nieruchomości w Australii należy do najdroższych na świecie. W miastach takich jak Sydney i Melbourne ceny medianowe mieszkań przekraczają milion dolarów, a koszty wynajmu wciąż rosną. Dla rodzin i osób o niskich dochodach wynajęcie nawet małego mieszkania stało się niemal niemożliwe. Inwestycje rządowe w mieszkania publiczne stagnują od dziesięcioleci.
Z niedoborem około czterystu tysięcy przystępnych jednostek, listy oczekujących na mieszkania socjalne mogą rozciągać się na lata. To chroniczne niedoinwestowanie pozostawia wielu wrażliwych ludzi bez możliwości. Rdzenni Australijczycy stają w obliczu unikalnych i niszczycielskich wyzwań. Pokolenia systemowej nierówności w edukacji, zatrudnieniu i opiece zdrowotnej doprowadziły do wyższych wskaźników bezdomności. Dla wielu znalezienie stabilnego mieszkania to zmaganie, które staje się trudniejsze przez dyskryminację rasową i ograniczony dostęp do usług wsparcia. W miastach takich jak Sydney i Melbourne bezdomność jest niemożliwa do zignorowania. Namiotowe miasta stały się surową rzeczywistością miejskiego krajobrazu, podczas gdy przepełnione schroniska walczą z rosnącym zapotrzebowaniem. Dla niezliczonych ludzi ulice są jedyną opcją. Wysiłki na rzecz rozwiązania problemu bezdomności w Australii obejmują zarówno programy rządowe, jak i organizacje non-profit. Krajowa Umowa Mieszkaniowa i Bezdomności przyznaje około półtora miliarda dolarów rocznie na finansowanie schronisk awaryjnych i rozwój przystępnych mieszkań. Organizacje non-profit, takie jak Mission Australia i Armia Zbawienia, zapewniają schroniska, doradztwo i szkolenia zawodowe, aby pomóc ludziom odbudować swoje życie. Choć te wysiłki są cenne, eksperci twierdzą, że rozwiązanie kryzysu wymaga większych, długoterminowych inwestycji w trwałe rozwiązania mieszkaniowe, aby przerwać cykl bezdomności. Teraz, gdy zostawiamy Australię za sobą, co z jej sąsiadem Nową Zelandią, gdzie jeden z najwyższych wskaźników bezdomności na mieszkańca opowiada inną historię? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. osiem. Nowa Zelandia. W Nowej Zelandii około jeden procent populacji, prawie pięćdziesiąt tysięcy osób żyje w warunkach poważnego niedoboru mieszkań. Obejmuje to nie tylko osoby śpiące na ulicy, ale także rodziny stłoczone w przepełnionych domach, garażach i tymczasowych schronieniach. Dla kraju z nieco ponad pięcioma milionami mieszkańców to oszałamiająca statystyka. Ostry wzrost cen mieszkań w ciągu ostatnich dwóch dekad pozostawił wielu Nowozelandczyków w trudnej sytuacji. Na rok dwa tysiące dwudziestego czwartego średnia cena mieszkania w Auckland wynosi ponad milion dolarów, podczas gdy płace nie nadążają za wzrostem. Dla osób o niskich dochodach marzenie o posiadaniu domu wydaje się zupełnie poza zasięgiem. Podczas gdy bezdomność w miastach takich jak Auckland i Wellington jest bardzo widoczna, obszary wiejskie stają w obliczu ukrytych wyzwań. Ukryta bezdomność, gdzie rodziny żyją w garażach, przepełnionych domach lub źle izolowanych szopach jest powszechna, ale często pozostaje niezauważona. W miastach Nowej Zelandii widok bezdomności staje się coraz trudniejszy do zignorowania.
Namioty i prowizoryczne schronienia pojawiły się w parkach publicznych i wzdłuż ruchliwych ulic, czyniąc kryzys widocznym dla wszystkich, którzy przechodzą obok. Aby rozwiązać ten rosnący problem, rząd Nowej Zelandii uruchomił programy takie jak Kāinga Ora, mające na celu zbudowanie dziesiątek tysięcy mieszkań publicznych w ciągu następnej dekady. Schroniska awaryjne i opcje mieszkań przejściowych są rozszerzane, ale krytycy twierdzą, że te wysiłki nie nadążają za rosnącym zapotrzebowaniem. Czekamy na liście oczekujących od trzech lat, mówi Sara, matka dwojga dzieci, która teraz mieszka w garażu przyjaciela. Trudno być pełnym nadziei, gdy nie masz nawet miejsca, które można nazwać domem. Widzę ludzi przechodzących obok, patrzących na nas jak na niewidzialnych, mówi Michael, który śpi w namiocie w Auckland od ponad roku. To tak, jakbyśmy nie istnieli. Droga Sara do ukrytej bezdomności zaczęła się po tym, jak jej właściciel sprzedał nieruchomość, którą wynajmowała. Nie mogąc znaleźć przystępnego miejsca, ona i jej dwoje dzieci przeprowadziły się do garażu przyjaciela. Jest ciasno i nie ma ogrzewania, mówi. Ale lepiej niż być na zimnie. Michael, niegdyś pracownik budowlany, stał się bezdomny po kontuzji w pracy, która uniemożliwiła mu płacenie czynszu. Teraz mieszka w namiocie w publicznym parku, polegając na darowiznach żywnościowych i publicznych prysznicach. Chce znów pracować, mówi, ale bez adresu niemożliwe jest zatrudnienie. Podczas gdy kończymy nasze badania nad Pacyfikiem, przenieśmy naszą uwagę na Niemcy, kraj znany ze swojego silnego systemu zabezpieczeń społecznych, a jednak wciąż zmagający się z rosnącym kryzysem bezdomności. dziewięć. Niemcy na rok dwa tysiące dwudziestego czwartego około sześćset pięćdziesiąt tysięcy osób w Niemczech doświadcza bezdomności. Obejmuje to osoby śpiące na ulicy, a także osoby mieszkające w tymczasowych schroniskach lub niestabilnych warunkach. Niemiecki rynek nieruchomości jest pod dużą presją, szczególnie w miastach takich jak Berlin, Monachium i Hamburg. Wzrost czynszów, niektóre z nich wzrosły o czterdzieści procent w ciągu ostatniej dekady, znacznie przewyższa wzrost płac, zmuszając wielu do wyboru między opłaceniem żywności, mediów a miejscem do życia. Napływ dużej liczby uchodźców i imigrantów zwiększył obciążenie. Choć niemiecka polityka otwartych drzwi została pochwalona za swoje humanitarne podejście, doprowadziła także do przepełnionych schronisk i zażartej konkurencji o przystępne mieszkania. Federalna struktura Niemiec oznacza, że polityki dotyczące bezdomności różnią się znacznie w zależności od szesnastu landów.
Tworzy to nierówny krajobraz, gdzie niektóre regiony oferują dobrze finansowane systemy wsparcia, podczas gdy inne zmagają się z nawet najbardziej podstawowymi potrzebami. W odpowiedzi na rosnący kryzys rząd niemiecki zobowiązał się do budowy czterystu tysięcy nowych jednostek mieszkalnych rocznie, z znaczną częścią przeznaczoną na mieszkania przystępne. Choć ta inicjatywa budzi nadzieję, krytycy twierdzą, że postęp jest zbyt wolny, by nadążyć za rosnącym zapotrzebowaniem. Pracowałem całe życie, mówi Klaus, sześćdziesięcioletni emerytowany robotnik fabryczny. Ale po tym, jak mój czynsz wzrósł, moja emerytura nie wystarczała. Teraz jestem tutaj, w schronisku, zastanawiając się, co poszło nie tak. Klaus spędził ponad czterdzieści lat pracując w fabryce w pobliżu Berlina. Kiedy przeszedł na emeryturę, wierzył, że jego emerytura wystarczy na skromne życie. Ale nagły wzrost czynszu sprawił, że nie był w stanie opłacić swojego domu. Nigdy nie myślałem, że będę bezdomny, mówi cicho. Teraz po prostu staram się przetrwać każdy dzień. Przyszliśmy tutaj, mając nadzieję na lepsze życie, dzieli się Emine, matka trójki dzieci, która mieszka w tymczasowym schronieniu. Ale czekanie na stałe mieszkanie wydaje się niekończące. Kryzys bezdomności w Niemczech ujawnia wyzwania, przed którymi stają nawet bogate, rozwinięte narody, próbując zrównoważyć wzrost gospodarczy z odpowiedzialnością społeczną. Podczas naszej podróży przez kontynenty widzieliśmy, jak bezdomność dotyka każdego zakątka świata. Teraz zastanówmy się nad tym, co odkryliśmy i rozważmy drogę naprzód. K E T. Jeśli podobał się dzisiejszy film, naciśnij przycisk Lubię to i nie zapomnij subskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawi się na ekranie już teraz. Jestem pewien, że pokochasz tę treść. Napisz w komentarzach, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.